Dziś alternatywa dla pączków na tłusty czwartek. Rogaliki krucho-drożdżowe. Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam!
Zapraszam Was na pyszne rogaliki krucho-drożdżowe z masą makową. Rogaliki krucho-drożdżowe to pyszne słodkości dla każdego łasucha. Rogaliki są bez dodatku jajek i zawierają tylko kilka podstawowych składników. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę Pani Elu, że skorzysta Pani z przepisu na kisiel cytrynowy. Do przygotowania rogalików potrzebujemy drożdże, cukier, gęsta kwaśna śmietana, mąka, u mnie orkiszowa, masa makowa i masło. Masło i śmietana muszą być w temperaturze pokojowej. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Do drożdży wsypujemy cukier, dodajemy śmietanę i mieszamy do momentu, aż się rozpuszczą drożdże i cukier. A jeśli uwielbiacie drożdżowe wypieki, to polecam Wam pyszne rogaliki maślane. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Do rozpuszczonych drożdży wsypujemy mąkę. Dodajemy masło i wyrabiamy, aż wszystkie składniki się nam połączą w gładkie ciasto. Ciasto już mamy wyrobione, robimy sobie kuleczkę i ta kuleczka teraz wędruje do lodówki na około godziny. Wkładamy ją jeszcze do foliowej torebki, żeby ciasto się nie wysuszyło. Jeśli zapomnicie i zostanie dłużej, to nic się nie dzieje, ale przynajmniej tak około godziny musi poleżeć, odpocząć ciasto w lodówce. I widzimy się po tej godzince. A ja Wam polecam pyszne ciasteczka kruche waniliowe. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Godzinka minęła, więc bierzemy się za robienie rogalików. Ciasto, pomimo że w lodówce, zobaczcie, jak urosło. Podsypujemy sobie Mąkę wykładamy i to ciasto dzielimy na 4 kawałki. 3 kawałki sobie odkładamy z powrotem, przykrywamy, żeby nie obsychało. A z tego jednego robimy kuleczkę i wałkujemy na placek taki o grubości około 3 mm. I teraz ten placek dzielimy na 8 trójkątów.
Wygląda teraz jak koniczynka serowistna.
Troszkę tak.
Już nie.
Na każdy trójkącik kładziemy łyżkę, w moim przypadku masa makowa, a jak taką masę makową zrobić, to przepis znajdziecie na naszym kanale.
Kliknijcie kartę tutaj na górze.
I zwijamy. Ten cienki rożek musi wylądować tutaj pod spodem, a tutaj zlepiamy i formujemy w kształcie rogalika i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia, zachowując odstępy, ponieważ te rogaliki w trakcie pieczenia będą rosły. Pierwsza tura rogalików już gotowa. Wkładamy je do nagrzanego piekarnika na 200 stopni góra-dół i pieczemy tak około 15-18 minut. Mają być delikatnie złote.
Chcemy rogaliki!
Gorące, musicie poczekać.
Jak są tego?
Pierwsza partia rogalików już gotowa. Zdejmujemy na kratkę, żeby sobie wystygły. I wkładamy kolejną partię do pieczenia. Kolejną partię wkładamy do piekarnika. Rogaliki po lekkim przestudzeniu posypujemy pudrem, u mnie z ksylitolu. Takie rogaliki możecie sobie zaserwować na tłusty czwartek, jeśli ktoś na przykład nie lubi pączków. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia ciasteczek owsianych i ciasteczek orzechowych. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!